Witam. Zastanawialiście się kiedyś, ile ludzi żyje na Ziemi? Nie chodzi mi tylko o liczbę, ale głównie o to, jak ta liczba ma się do powierzchni lądów. Jest nas dużo czy mało? Zabraknie nam zaraz miejsca do życia, czy nie ma się czym martwić? Pomijam tutaj aspekt surowców, żywności i wody. Chodzi mi tylko i wyłącznie o to, czy się zaraz nie stratujemy. Ja się ostatnio nad tym zastanawiałem i nawet coś sobie policzyłem. I muszę Wam powiedzieć, że wyniki tych obliczeń bardzo mnie zaskoczyły i są naprawdę ciekawe. Zapraszam do obejrzenia odcinka. Zacznijmy od powiedzenia sobie tego, ile obecnie ludzi żyje na Ziemi. Otóż szacuje się, że populacja ludzka przekroczyła już 7 miliardów 200 milionów osób. To oznacza, że jeżeli dla każdego mieszkańca naszego globu chciałbym wrzucić tutaj jedną reprezentującą go grafikę i robiłbym to w takim tempie jak teraz, to zajęłoby mi to ponad 100 lat. Dlatego ludzikom dziękujemy i robimy miejsce dla Ziemi. Powierzchnia lądów na Ziemi wynosi blisko 150 milionów kwadratowych. A to oznacza, że na kwadrat lądu o powierzchni 1 km kwadratowego przypada około 48 ludzi. Lub w drugą stronę, na jednego człowieka przypada kwadrat, którego bok w przybliżeniu wynosi 144 metry. Czyli jeśli chcielibyśmy na wszystkich lądach Ziemi rozstawić równomiernie całą żyjącą obecnie populację ludzi, to musielibyśmy pokryć lądy siatką kwadratów o boku 144 metry i do każdego kwadratu wstawić jedną osobę. Można powiedzieć, że w zasadzie moglibyśmy mieć całą Ziemię na oku. Ok, po tym przydługim wstępie przechodzimy do sedna, czyli zaczynamy upychanie. Najpierw zobaczymy, co by się stało, jeśli chcielibyśmy zgromadzić wszystkich żyjących obecnie ludzi w Europie. Mam na myśli Europę bez europejskiej części Rosji. Na takim obszarze na jednym kilometrze kwadratowym musielibyśmy ustawić 1208 osób. Oznacza to, że na jedną osobę przypadałby kwadrat o boku mniej więcej 29 metrów. Ok, a co jeśli chcielibyśmy, żeby wszyscy zgromadzili się w Polsce? Czy dałoby się to zrobić? Okazuje się, że dałoby się. Na każdy kilometr kwadratowy musielibyśmy wcisnąć lekko ponad 23 tysiące osób. Dla każdej osoby byłby kwadrat o boku blisko 7 metrów. Tak więc nawet byśmy się o siebie nie obijali. Dobra, idziemy dalej. Tym razem postawmy pytanie w drugą stronę. Powiedzmy, że dla każdej osoby potrzebujemy powierzchni, która mieści się w kwadracie o boku około pół metra. Na jakim obszarze udałoby się wtedy ścisnąć wszystkich żyjących dzisiaj ludzi? Otóż w takim wypadku wystarczyłoby jedynie 5 największych pod względem powierzchni polskich miast. To jest Warszawa, Kraków, Szczecin, Łódź i Wrocław. To te małe czerwone kropeczki na mapce. Mam nadzieję, że je widać. <laughs> Nieźle, co? 5 miast. A na koniec kilka przykładów z łańcuchem, jaki utworzyliby wszyscy ludzie, trzymając się za ręce. Otóż takim łańcuszkiem moglibyśmy owinąć Ziemię. Moglibyśmy zrobić to ponad 200 razy. Ale to jest nic. Takim łańcuchem moglibyśmy sięgnąć do naszego ziemskiego księżyca. I to nie raz. Ponad 20 razy.
Zastanawiacie się, czy moglibyśmy dosięgnąć jakiejś planety? Nie, tego by się nie dało zrobić. Jeśli chcielibyśmy dotrzeć do Wenus, której orbita zbliża się do Ziemi najbardziej z wszystkich planet, to dotarlibyśmy jedynie do 1/5 całej drogi. Ale gdybyśmy zmodyfikowali nasz ludzki łańcuszek w taki sposób, że pomiędzy każdą parą byłby sznurek o długości 4,5 metra, to Wenus jest w naszym zasięgu. A jeśli sznurek ten wydłużylibyśmy do 6,5 metra, to sięgnęlibyśmy Marsa. Po co więc ludzie kombinują z wysyłaniem rakiety na Marsa, skoro wystarczy złapać się za ręce?
Nie wiem jak Was, ale mnie wyniki prezentowanych Wam dzisiaj obliczeń bardzo zaskoczyły. Wyniki te to dobry przykład na to, że w przypadku dużych liczb warto je sobie zwizualizować, żeby mieć o nich jakieś wyobrażenie, ponieważ sama intuicja może nas zawieść. Tymczasem dziękuję na dzisiaj. Zachęcam do polubienia mojego profilu na Facebook'u, na którym zamieszczam dodatkowe materiały związane z matematyką. No i oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału na YouTube. Dziękuję i do zobaczenia.